我は創造されし秩序の砦。
Serwus. Dzisiaj zagramy postacią, jaką jest Gatotkaca. Na ekranie wyświetla się build oraz emblematy, z którymi gramy. A teraz przejdźmy na ekran wczytywania postaci. No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Gatotkaca, Rafaela, Hayabusa, Kaja i Leila w naszej drużynie, Granger, Alucard, Xavier, Clint i Chu w drużynie przeciwnej. Jesteśmy na fontannie, kupujemy buty, dodajemy umiejętność numer 1 i lecimy na Explaina. Na wstępie, zanim w ogóle dobiegniemy do pierwszej wieży, chciałbym podziękować osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie za wspieranie kanału. Serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona, pierwszy link w opisie, zachęcam do kliknięcia lub po prostu przycisk wesprzyj. Jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał, a nie ma ochoty wydawać pieniążków, można to zrobić zostawiając łapę w górę lub pisząc komentarz. Dobijmy tutaj jedną łapę w górę i będzie bardzo milutko. Gramy przeciwko Alucardowi i to może być interesujące. Zobaczmy, jak sobie z nim będziemy na początku radzić. No definitywnie radzimy sobie z nim całkiem, całkiem przyjemnie, całkiem nieźle sobie z nim radzimy. Jak widać tutaj dajemy sobie radę. Jest pierwszy kill, first blood, a myślałem, <laughs> że gra na Explainie będzie nudna. Nie, nie będzie nudna, bo sobie świetnie z przeciwnym Alucardem radzimy. Gatotkaca jest postacią specyficzną, że tak to nazwijmy. Jest tankowaty, ale zadaje też ogromne obrażenia. Ciężko go zabić, mobilny i dużo stunów ma. No jest specyficzną postacią. Ej, czy ten Alucard troluje? <laughs> Tak to wygląda, szczerze. <laughs> Tak to szczerze wygląda. Ten Alucard to wygląda, jakby trollował, ale może nas też na przykład, słuchajcie, bejtować. <laughs> Można nas też na przykład bejtować, co możemy przypłacić życiem, kiedy przeciwnicy nas zgankują. Generalnie na rankedach posiadam dywizję Mythical Honor i mniej więcej 25 gwiazdek, więc no powinien być to wysoki poziom, ale patrząc na grę tego Alucarda, to ja tak nie widzę tego wysokiego poziomu, nie? Tak szczerze. No ale dobrze, spróbujmy może na dół zejść. <laughs> Nie, no za daleko. Dół jest za daleko. Może nie schodźmy na dół. Może nie schodźmy na dół, ale postarajmy się trzymać Alucarda może z dala od farmy. Może postarajmy się Alucarda z dala od farmy trzymać? Może postarajmy się Alucarda z dala od farmy trzymać? No co wy, panowie? Panowie!
Panowie, no co wy, <laughs> próbujecie mnie załatwić. Ale że tak Gatotkacę próbujecie załatwić, no panowie, proszę was. Co ty sobie czuł myślisz, kolego sympatyczny? Znaczy mi się wydawało, czy ktoś w ogóle na żółwiu był. Chyba mi się wydawało. Nie ma nikogo na żółwiu. Okej. Lećmy w takim wypadku na Rafaelę. Może się uda tutaj... Rafaela nie potrzebuje pomocy, się okazało. <laughs> Okej, to pomóżmy naszej drużynie na dole. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł bić się pod wieżą. Tak jakby wydaje mi się, że sobie radzimy, ale chyba 1 versus 4 to może nie być zbyt dobry pomysł. Spróbujmy wlecieć w Alucarda, który ucieka. Ta, nie przeskoczyłem ściany. Cholipka, szkoda. Dobrze, wracajmy do farmy. <laughs> I nie dajmy się farmić Alucardowi. Będziemy go tyrać. Nie pozwolimy mu farmić. <laughs> Będziemy go odcinać od milionów. Nic nie zbierzesz, kolego sympatyczny. Jak będziesz chciał zebrać, to cię będę bił. <laughs> Nice, słuchajcie, sfrizujmy sobie linię pod naszą wieżą. Idealnie. Zbierzmy sobie tutaj trochę farmy. Idealnie. O nie, Alucard zszedł na mida. Nie możemy na to pozwolić. Musimy szybko zebrać teraz farmę w takim wypadku, skoro Alucard zszedł na mida. Wykorzystał moment naszej nieuwagi, gdzie próbowaliśmy frizować linię. Wykorzystał to i sobie poszedł na środkową aleję, nie szkodzi. My również zejdziemy. Co prawda trochę późno, ale lepiej późno niż... Hehe, boy, mamy go. <laughs> Ej, ale teraz się bawimy z przeciwnikami. Ale teraz się bawimy z przeciwnikami, ale to jest nice, nice, lubię to. Dobrze, chciałem iść na dół, bo widziałem tam przeciwników, <laughs> ale na początku, słuchajcie, zaczniemy od żółwia, który jest na górze. Będziemy go obstawiać, w razie gdyby chciał ktoś tutaj pójść. Na przykład Xavier, gdyby chciał podejść tutaj, albo ktoś inny, to będziemy obstawiać. Alucard jest na górze, więc wracajmy na górę. Xavier ucieka na dół, my wracajmy na górę. Oczywiście, jeżeli będzie tutaj gdzieś Alucard, to będziemy się z nim bić. My się Alucarda nie boimy. Alucard ucieka, no to nie będziemy go gonić. Wydaje mi się, że to nie ma za bardzo sensu gonić tego Alucarda, jeżeli chłop ucieka. Jest tutaj? Nie ma. Dobrze, zbierzmy sobie tą farmę. Z góry możemy schodzić na środkową aleję. Możemy wlecieć szczerze w tego Alucarda, tak mi się wydaje.
決して忘れてはならん。
No nie złapiemy go raczej, chyba że nasza Kaja go wyciągnie. Na plecach mamy Grangera i kogo jeszcze? Kogoś jeszcze tu mamy. Killing spree! Boom! Dobrze, dwóch padło, idealnie. Alucard chyba uciekł. Alucard jest takim tchórzem. No ale nic dziwnego. Jesteśmy Gatotkacą. Każdy jest tchórzem, kiedy ma przeciwko sobie Gatotkacę, okej? <laughs> Gatotkaca jest postacią, której nie da się zabić. No musisz mieć maga, ale musisz mieć jakiegoś potężnego przeciwnika, którego trzymasz na dystans. Którym trzymasz na dystans Gatotkacę. No bo wręcz się nie da zabić Gatotkacy. Taki Alucard nie jest w stanie nam nic zrobić. Chłop nawet nie jest w stanie podejść do nas, okej? To sobie powiedzmy. <laughs> To jest Alucard. On nie jest w stanie nawet do nas podejść tak dobrze, można powiedzieć, można by rzec. A my się budujemy i zbieramy coraz więcej golda, okej? Okej, zbierzmy sobie tą tutaj farmę i spróbujmy udać się na środkową aleję. Może się uda fajnie jakoś zgankować. Może się z ulta uda wlecieć jakoś. Spróbujmy odciąć przeciwnikom drogę ucieczki. Ale. Okej, udało się zabić. Super. Teraz jesteśmy w dosyć niebezpiecznej sytuacji. Czy uda się zabić Alucarda? Kaja, ratuj! Kaja! Już. Miałem nadzieję, że Kaja wyciągnie z ulta, ale Kaja nie miała ulta. Gdyby Rafaela do nas dobiegła, może byśmy przeżyli. I czuł na bardzo małej ilości HP uciekł, okej? To sobie powiedzmy. Czuł uciekł na bardzo małej ilości HP, ale my walczyliśmy przeciwko trzem przeciwnikom. Cholera jasna. O nie, Granger jest na górze. Granger nam puszuje górę. A chciałem iść na dół, zabić Clinta, ale Granger się pojawił na górze, więc...
この世界に平和が訪れるまで、この拳が揺らぐことはない。
Pytanie, czy on zdąży uciec? <laughs> No ucieknie, no nie będziemy go nie wiadomo jak daleko gonić. No ucieknie. Ale... Możemy górę odpuszować, ale ten Xavier na środku, słuchajcie. Boom! I boom! I nie ma Xaviera. Ideolo. I co? I może na dół wpadnijmy. Tylko nie mamy ulta już, ok? Więc nie wpadniemy stricte w przeciwników z ulta.
真の守護者はどんな困難にも立ち向かう。
Ale jak będziemy mieli miniony i drugą umiejętność. Ależ splashował! Uff, to było niezłe. Dobrze, nie będziemy go gonić wtedy nie wiadomo jak daleko, jak głęboko, tylko postaramy się środkowo, ale je spuszować. Wydaje mi się, że to ma większy sens. No bo co...
Hehe, bój! Dobrze, i teraz zobaczcie. Teraz jak mamy ulta, to możemy wpaść w tego klinciora. Ale chyba nie ma takiej potrzeby. Tak to dokładnie wygląda, że nasz Hayabusa sobie świetnie sam poradzi. Poczekajmy na przeciwnika. Może ktoś tutaj podejdzie. Idzie Granger. Spróbujmy go złapać. Okej, niestety, ale nasz Alucard bije Lele. Czy my zdążymy do niej dojść? Zawalcz z nami, cwaniaczku, a nie z biedną Leilą walczysz. Ha! Późna reakcja, koleżko. Nie no, Hayabusa, dobij go, bo on nam ucieknie. On ma tak mało HP. Uff, dobrze, że Hayabusa miał ulta. <laughs> Bój. No ucieka przed nami, no co możemy zrobić? No nic nie możemy zrobić, możemy go jedynie gonić. Najlepiej jest, kiedy przeciwnicy z nami walczą jeden na jeden i nie uciekają, tylko walczą. To jest najlepsze. No ale to się rzadko kiedy zdarza, bo wszyscy wiedzą, że Gatotkaca jest zbyt potężną postacią, aby z nim walczyć jeden na jednego, więc każdy ucieka, jak może, jak widzi Gatotkacę. Więc no, co ja wam poradzę? I hopa! Zobaczcie, jest trójka przeciwników. Oj, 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 czemu to jest tak dużo przeciwników? Oj, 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 i czuł nie żyje. <laughs> A trójka nas tłukła. Trójka nas tłukła, jeszcze Czuł tankował, więc to było trudne do przeżycia, ale <laughs> poszło całkiem nieźle. Nice. Więc tak, no, sami widzieliście, że biła nas trójka przeciwników, a my prawie zabiliśmy jednego. W sumie zabiliśmy Czuła, można powiedzieć. Można w teorii tak to ująć, ponieważ przytrzymaliśmy go tak długo i zadaliśmy mu tak dużo obrażeń, że nasza drużyna zdążyła go dobić, więc idealnie. Hayabuzia robi double killa, idealnie. A my sobie pykamy tutaj, smyramy, delikatnie skubiemy czerwone wzmocnienie. Nasza drużyna chyba wygrywa grę, ale my się tym nie przejmujemy, absolutnie. My sobie skubiemy red buffa ze statystykami 5-2-5. Natomiast teraz bym poszedł już do bazy przeciwników, bo jednak chciałbym być na ekranie końcowym pokazany przy Nexusie. <laughs> Nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem dojść do Nexusa. Dobrze, słuchajcie, pięknie udało się nam wygrać pierwszą grę. Ja wam dziękuję za ten wspaniały pierwszy mecz, natomiast to nie koniec odcinka, ponieważ przechodzimy do drugiej gry i mam nadzieję, że tym razem pójdziemy na Roam, więc przejdźmy do drugiej gry. Let's go, baby, let's go! No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Gatotkaca, Franco, Suyu, Kerry i Farsa w naszej drużynie, Clint, Lancelot, Angela, Cyklop i Sun w drużynie przeciwnej.
Niestety, ale nie było nam dane zagrać na Roamie. Oczywiście moglibyśmy pójść Roama i trollować grę, klasyka. Ale czy jest sens, skoro i tak mamy Franco, trolla, w sensie trolla, no dla mnie trolla, bo piknął nam Roama, którego my chcieliśmy. No ale ogólnie, czy jest sens iść na Roama na siłę, skoro exp jest niebroniony, a Gatotkaca i tak świetnie sprawdza się na expie? No moim zdaniem tak średnio. Tak średnio i nie ma sensu, więc lepiej moim zdaniem pójść na tego expa, no i zagrać na expie ponownie drugą grę, niż na siłę szukać tego Roama, ok? Takie jest moje zdanie obecnie. Generalnie gramy przeciwko Sanowi, więc San jako tako jest silną postacią. To wydaje mi się, że przeciwko Gatotkacy San nie będzie wcale tak silną postacią. Takie mam wrażenie. Mogę się mylić, ale mam wrażenie, że Gatotkaca całkiem dobrze kontruje Sana. Tak mi się coś wydaje. Tak mi się coś wydaje, słuchajcie, że Gatotkaca całkiem nieźle Sana będzie kontrował. Takie mam dziwne wrażenie. Takie mam jakieś takie wrażenie, że San sobie nie za dobrze będzie radził z nami. No zobaczcie, San sobie tak chyba sobie ten San tak trochę nie za dobrze radzi, co?
悪を打ち砕くのにいい。
Chyba ten San tak sobie troszeczkę średnio radzi z nami. No ale nie szkodzi, słuchajcie. Na czwartym poziomie będzie miał znacznie większą przewagę nad nami, ponieważ będzie miał swoje klony. Nawet z ulta. My no nie będziemy mieli klonów. Będziemy mieli ulta, aby skakać na przykład na środkową aleję lub pomagać naszej drużynie. Na przykład teraz, przy żółwiu. Gdzie jest nasza drużyna? A! Ten Lancelot bije! Gdzie jest nasza drużyna? Huh! Ha! Ha! I ktoś mówił, że granie na exp jest nudne. Mhm. Już, zobaczcie, udało nam się zabrać żółwia? Udało się zabrać żółwia. Chyba dobry ult zrobiliśmy. No generalnie spoko wyszła akcja, mamy czwarty poziom, ledwo co przeżyliśmy, ale przeżyliśmy, nawet jakąś asystę złapaliśmy, to jest spoko. Niestety nie posiadamy ulta, aby wskoczyć teraz w Sana, natomiast będziemy w stanie obronić tą wieżę. San nie będzie w stanie.
何のために戦っているのか、決して忘れてはならん。
Nie! Nie uciekniesz.
Nie! Nie! <laughs> Boy, spudłowaliśmy wszystko umiejętności, ale i tak zabiliśmy Sana. <laughs> Nice, wycofajmy się. <laughs> Wycofajmy się zregenerować HP. 1-0-1, pięknie. <laughs> Pięknie San rozwalony. No San ma bardzo trudno z nami. Uważam, że Gatotkaca jest na tyle silną postacią, że jakikolwiek explainer z Gatotkacą ma problemy. Okej? Wydaje mi się, że najsensowniejszym wyborem na Gatotkacę są postacie, które mogą go trzymać na dystans, tak jak Kerry na przykład. To wydaje mi się, że całkiem dosyć sensowną kontrą bym powiedział. Lub jakiś, nie wiem, Clint być może? Pewnie też by sobie z nim dobrze poradził, tak jak teraz przeciwnicy mają Clinta. Może jakiś Harit, który by go trzymał na dystans. Może takie postacie. Definitywnie nie San. O nie, wskoczyłem pod wieżę. Nie chciałem! Przepraszam, nie chciałem pod wieżę! Nie chciałem pod wieżę. Wieża bywa groźna. Wieża jest zła. Wieża jest niebezpieczna. I żeż ten San już ma HP. Czy mi się wydawało, czy on już ma ponad połowę HP? Nie wiem, wycofam się. No dużo ma tego HP. Wycofam się. Mam ulta, więc jestem w stanie wskoczyć w przeciwnika, jeżeli będzie. Dosyć daleko jestem w stanie wskoczyć. Nasza drużyna sobie świetnie radzi Dawidzie. Też chciał trochę w walkach drużynowych pouczestniczyć, więc może poczekacie z tym pushem, cholera jasna trochę. Się człowiek będzie denerwował tylko, że ma tak dobrą drużynę. Ja nie wiem. I weź tu teraz graj. I weź, zobacz, San mi nic nie robi. I weź tu teraz graj z taką drużyną, która jest tak dobra. Puszują, nawet nie dadzą pograć człowiekowi, tylko puszują, o, wygramy to szybko. Hehe, bój. No Franco, ciągnij. Dobra. Nie no, San ucieknie, ale przynajmniej nie spuszujemy wieżę. Dobrze. Jej, mamy wieżę, chociaż. Chociaż to. Chociaż to. No i na środku Kerry bym pomógł, chociaż Kerry sobie super świetnie sama radzi raczej. Ale tam może być dobry ult. Boom! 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 <laughs> Boom!
Boy, ale piękna wbitka. Nice. Nice. Słuchajcie, mamy Revitalize. Nie wiem, czy to wystarcza, aby poradzić sobie z Sanem, ale mamy tutaj jeszcze farsę w razie W, więc powinno być chyba dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ale Sana już tutaj nie ma. <laughs> Cholera. To po co my tutaj wchodzimy walczyć na dół, skoro tutaj nikogo nie ma? Nie wiem, jesteśmy 1-0-3, słuchajcie. I wygląda na to, że będzie to ponownie łatwa wygrana. Że będzie to ponownie łatwa wygrana. Spróbujmy spuszować dolną aleję. W razie W mamy drugą umiejętność do odskoku, więc możemy uciec. Ale wydaje mi się, że nie będziemy potrzebować uciekać. Wydaje mi się, że nie będziemy potrzebować uciekać. Chciałbym tutaj puszować wieżę. Idealnie. Przeciwników jak nie było, tak nie ma. Na środku są. Wbiłbym tam na środek, ale to najpierw wieża. Nie wiem, czy zdążę ją spuszować. <laughs> Uciekaj! <laughs> Uciekaj, Sanie! <laughs> Nie jesteś w stanie nam nic zrobić! <laughs> Uciekaj! <laughs> No pięknie! Pięknie! Już wiecie, jak kontrolować Sana. Wystarczy wziąć Gatotkacę, ok? O nie! To jest niebezpiecznie. A, jest dużo przeciwników. <laughs> Ale mamy na szczęście naszą pasywkę. Bang. I nie ma przeciwników. Idealnie. Słuchajcie, ja bym się wycofał. Mam mało HP. Może uda się tą grę wygrać na zero śmierciach? To by było spoko. Nie jest to jakoś moim priorytetem, ale jeżeli nie umarlibyśmy ani razu, to byłoby naprawdę przyjemne. Spróbujmy jakoś fajnie zultować, bo jednak Gatotkacy ulty są spoko. <laughs> Jednak Gatotkacy ulty są spoko. Tak jakby jedyną osobą, która u nas umarła, jest Suyu. Suyu umarł jedynie, okej. Nie chcemy być drudzy, fajnie byłoby nie umrzeć, więc postarajmy się trzymać dobrą passę. Oj, no gdyby Franco przyciągnął, to my możemy wlecieć. Boom! Spuszowana wieża na środku, idealnie. No i co? No i co? Jajko. Jajeco. Jajeco. Spróbuj... No ten San i Clint... Ojojoj. No co zrobicie mi? No co mi zrobicie? No co mi zrobicie? O nie! Nie, nie chciałem pod wieżę tak.
No, co mi zrobicie? O, dużo. Wow, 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 dużo, dużo, dużo przeciwników. A! <laughs> Umarliśmy. Dużo ich tutaj było. San, Lancelot, Clint i chyba jeszcze Cyklop był. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że Cyklop też tutaj był. Być może z Angelą, nie jestem pewien. Nie jestem pewien, dużo, dużo przeciwników po prostu było. No dobrze, 1, 1, 5, okej. Przynajmniej jakaś akcja była. <laughs> Dobra, słuchajcie. Plan jest taki, że lecimy sobie powoli na środek za lordem. No i jak przeciwnicy będą bić lorda, będą go bronić, będą próbowali go zabić. No ale jak ten lord szybki jest. Przepraszam, panie lordzie, proszę poczekać na nas. Ja nie zdążę tam dobiec. W każdym razie, jak przeciwnicy będą bić lorda, no właśnie w ten sposób, to my robimy... Zobaczcie. Patrz, poczekaj. Czekaj. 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 Kurde, gdzie są miniony? Czekaj. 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 Teraz. Siup. Bum. Aha. <laughs> Co to była? <laughs> Co to była za wbitka najgorsza? W ogóle ultem gdzieś w powietrze zultowałem. <laughs> To była głupota, dobrze. Piękne gry. Idealne gry Gatotkacą. Ja wam dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście przy tych odcinkach z Gatotkacą. Ja się bawiłem niesamowicie dobrze. Zapraszam was do kolejnego filmu. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.